Halo, halo, witam o poranku i zapraszam Ciebie na bardzo krótkie słowo dzisiaj, ale mam nadzieję, że Ciebie rozkręci, że Ciebie nastroi właściwie Twoje serce w kierunku Boga i da Ci przedsmak tego, co Pan Bóg chce Ci powiedzieć dzisiaj, jak chce naprowadzić Twoje życie na swoje ścieżki. Zapraszam. List do Filipian 4:5. Niech wasza skromność będzie znana wszystkim ludziom. Pan jest blisko. Skromność to jest takie słowo dosyć staroświeckie nawet bym powiedziała. To jest skromny. Skromność kojarzy się z kimś, kto jest taki po prostu milutki, ale niepozorny, cichutki, gdzieś tam sobie siedzi w kącie, nikt na niego nie zwraca uwagi, bo nie jest nikim ważnym, nie jest nikim interesującym. Tak się trochę skromność kojarzy, a to jest bardzo niemodne <laughs> w tych czasach, tak? Te czasy są takie nastawione na to, żebyś był dynamiczny, żebyś był pełen pomysłów, żebyś prowadził takie życie, które po prostu innym zapiera dech w piersiach. I żebyś był pełen pasji, energii i pomysłów, i ekspresji, i żebyś był głośny, i żebyś był interesujący, i żebyś był w centrum zainteresowania i tak dalej. Więc takie mamy czasy. Być może zawsze tak było, tylko teraz mamy więcej środków przekazu i komunikacji, że jest to więcej właśnie komunikowane, częściej się o tym słyszy. No i właśnie, kiedy czytamy Biblię z takim słowem skromność, to sobie myślisz, no to ale to nie jest atrakcyjne. Każdy z nas chciałby być w jakiś sposób atrakcyjny dla innych ludzi, dla Boga oczywiście też, ale dla Boga i dla innych ludzi. A tutaj jak to skromnym? Co to znaczy skromnym? To jest takie przykazanie, które jest z jednej strony bardzo trudne do wykonania, bo to chodzi o cechę charakteru, a nie coś, co ja zrobię. Tak? To nie jest tak, że ja pójdę i zrobię i już przykazanie będzie wypełnione. Tylko bądźcie skromni, niech wasza skromność będzie znana innym ludziom, to znaczy niech inni ludzie mówią o nas, że my jesteśmy skromni. Że my jesteśmy skromni. Ta skromność w Biblii łączy się z pokorą, czyli z tym, o czym mówiliśmy wczoraj. O Mojżeszu jest powiedziane w niektórych przykładach, że był najskromniejszym człowiekiem, jaki chodził po ziemi. Inne przykłady mówią, że był najbardziej pokornym człowiekiem. Czyli człowiekiem, który nie koncentruje się na sobie, nie mówi o sobie, nie chwali się, nie pokazuje się, nie rzuca się w oczy. Jest wartościowy dla Boga i innych ludzi, ale nie nagłaśnia się. Tak? To jest coś właśnie takiego wbrew współczesnym trendom, gdzie nagłaśnia się wszystko, tak? Nagłaśnia się nawet głupotę, nagłaśnia się czyny takie wręcz haniebne czy złe, nagłaśnia się coś, co tak naprawdę powinno się wstydzić i chować. To są takie czasy, że się to nagłaśnia. Tak więc skromność łączy się z takim niekoncentrowaniem się na sobie, na swojej osobie. Robisz swoje, wypełniasz swoje obowiązki, służysz innym ludziom, zdobywasz wiedzę, rozwijasz się, tworzysz piękne rzeczy czy wspaniałe rzeczy, budujesz coś, ale nie trąbisz o tym wszystkim, nie stawiasz siebie w centrum tego. Patrzcie na mnie, to ja zrobiłem. Patrzcie na mnie, to ja. <laughs> Ale to jest to, o czym mówiliśmy wczoraj. Oddajesz chwałę Bogu, czyli koncentrujesz się na Bogu. Akcent jest na tym, co Bóg zrobił, a nie na tym, kim ty jesteś. Tak więc skromność, ta skromność ma być znana innym ludziom. To znaczy, że nie tak, że ty mówisz innym ludziom, ja jestem skromny, słuchajcie, jestem skromny, możecie o mnie teraz tak mówić, tylko że ludzie sami rozpoznają w tobie tą skromność. Widzą w tobie autentyczność, widzą w tobie słabość, widzą w tobie te wszystkie rzeczy, które zazwyczaj staramy się ukryć, bo są brzydkie dla innych. Te nierówności, że tak powiem, charakteru, nierówności naszego życia, te trudności, przez które przechodzimy. Oczywiście to też nie chodzi o to, żeby je nagłaśniać i pokazywać wszystkim, no zobaczcie, jestem taki zwykły, taki właśnie skromny i pokorny, bo mam problemy, bo mam trudności z samym sobą. No właśnie nie. To też nie chodzi o to, bo też można z tego zrobić jakąś akcję marketingową, że tak powiem, swojej osoby. Chodzi o to, żeby być normalnym, ale żeby akcent tego, co robimy, o czym mówimy, był na Bogu, a nie na nas samych. Żebyśmy byli po prostu tak z tyłu, tak? Z tyłu, żeby On był z przodu. Myślę, że to jest bardzo taka uzupełniająca myśl do tego tematu. Skoro Jezus przychodzi, skoro Pan jest blisko, skoro Jego nadejście już jest za rogiem, to powinniśmy badać swoje serca, to powinniśmy badać swoje postawy. Nie iść za przykładem ludzi z tego świata, ale zachowywać się tak, żeby Jemu się podobać, żeby nasze życie podobało się Jemu, ponieważ za chwileczkę On przyjdzie i już będzie dla wszystkich jasne, kto tu rządzi, jakie wartości są cenione, jakie kryteria są stosowane względem nas, jeśli chodzi o ocenę naszego życia.
I tylko Jego ocena będzie się liczyła przez całą wieczność. Więc jakby teraz już dostosuj swoje życie do tego, co będzie się kiedyś tylko liczyło. I niech Boże kryteria będą dla ciebie najważniejsze. Niech Jego ocena będzie najważniejsza. Niech to, co On uważa za wartościowe, będzie w twoim życiu, a skromność jest właśnie taką cechą. Skromność, nie pchanie się, nie nagłaśnianie się, nie podkreślanie swoich jakichś umiejętności, cech, wspaniałości, tylko wskazywanie na Boga, tak? W ogóle rozumienie tego, bo tu nie chodzi tylko, że ja teraz będę to robił, ale ja to rozumiem, że od Boga wszystko pochodzi i dlatego jestem skromny, i dlatego jestem w cieniu i mi to nie przeszkadza, ponieważ wiem, że On wykonuje pewną pracę przeze mnie. Okej, Panie Boże, <laughs> nie wiem, co możemy zrobić, żeby być skromnymi. Chcemy być wdzięcznymi, chyba to z tego wynika. Chcemy być wdzięczni. Chcemy, żeby nasze serca były skupione na Tobie, na Twojej wspaniałości. Chcemy, żeby Ciebie było widać w naszym życiu. Żeby ludzie, widząc nasze życie, mogli powiedzieć, że Ty istniejesz, że Ty działasz cuda, że Ty prowadzisz człowieka, że Ty zmieniasz człowieka, że bez Ciebie nic nie jest właściwie ustawione, że Twoja osoba zmienia wszystko i daje ten smak, smak nieba, smak czystości, autentyczności, miłości, tego, czego nie da się podrobić niczym. I my chcemy trwać w takim cieniu, w cieniu Wszechmogącego, <laughs> jak mówi psalm. Chcemy być w Twoim cieniu, bo to jest najlepsze miejsce, w którym możemy być. Kiedy cały fokus idzie na Ciebie, całe te reflektory są skierowane na Ciebie i Ciebie widać potężnego, a my możemy być w cieniu, w blasku, w tym blasku Twojej osoby, a nie w blasku reflektorów, tylko będąc ważni z uwagi na Ciebie, korzystając z Twojej chwały, będąc blisko, blisko Twojej chwały, Twojej osoby. Wiemy, że już przychodzisz niedługo, Jezu. Wiemy, że tęsknisz za nami, że wszystkie sprawy te dziejowe się już wypełniają, proroctwa i lada chwila, być może bardzo szybko stanie się to, co ma się wypełnić i Ty już będziesz tutaj z nami. I chcemy tak już żyć, żeby się Tobie podobać. Chcemy wyrównać ścieżki swojego życia i poddać się Tobie tak w pełni, żebyś był nie tylko naszym Zbawicielem, ale też naszym Królem.
Żebyś królował, żebyś naprawdę był tym, który decyduje o tym, jak nasze życie ma wyglądać. Dlatego modlimy się teraz o to, żebyś kształtował nasze serca i żebyś je szlifował, opiłowywał, dostrajał do Twojego królestwa, do Twojej osoby. Modlimy się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen, kochani. Błogosławię Was. Miejcie dobry czas dzisiaj z Nim. Bądźcie spokojni, bądźcie pewni, że On jest lwem z pokolenia Judy, który zwyciężył, który pokonał diabła, pokonał śmierć, pokonał grzech. I my możemy zaufać Jemu w każdej sprawie. Bądźmy tego pewni, bądźmy spokojni. Opierajmy się dzisiaj na Nim. Błogosławię Was. Bądźcie z Bogiem. Pa, pa.